Witam serdecznie wszystkich grzybiarzy na kolejnym odcinku z grzybów. No i na początku piękna sztuka. Prawusek się trafia. Taki cudny. Ten tutaj. A obok niego kolejny młodziutki. Zapewne dużo osób czekało na odcinek z grzybów, bo nie było go ponad jeden dzień. Także dzisiaj no jest deszczowo, ale teraz przestało padać, także wyjście na grzybki dobry pomysł. No i filmik też, że takie piękne dwie. Ostatnio też tutaj nie nagrywałem, ale byłem. Też tutaj dwie sztuki udało mi się znaleźć, ale trochę większe. No ale widać deszcze dały po sobie znać. No i pierwsze młode już są. A jeszcze chciałem dodać, że znalazłem takiego podgrzybka jednego. No i tutaj muchomorek taki, a obok niego młodziaczek, prawdziwek. Taki. O i tutaj jeszcze taka kania. Młodziutka. Też ją wezmę. No i następny. Piękny. Taki. I tutaj jeszcze taki jeden zajączek. Także podsumowując, nie jest źle, zawsze mogło być gorzej. Udało się znaleźć jedną kanię, cztery prawdziwki, jednego podgrzybka i tego zajączka. Na dzisiejszym wyjściu do lasu. Niebawem będą się pojawiać kolejne filmy. Mam nadzieję, że będzie więcej grzybów, bo wiadomo, po deszczach tutaj wszystko mokre, to powinno się rzucić. Także to na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.